Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj jest ze mną Mateusz Barszczak. Słuchajcie, on jest już na Walii w Cardiff. Zrobił ważenie i teraz czeka na swoją walkę. Mateusz, jak waga?
E, Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. E, Waga jest dobrze, wiesz, miałem o jedenastej ważenie dzisiaj, e, siedemdziesiąt dziewięć ważę, miałem się zmieścić między siedemdziesiąt siedem a siedemdziesiąt dziewięć, ja więcej troszkę ważyłem, więc robiłem wagę.
Mhm.
Tutaj jestem od paru dni już, więc ten, więc zmieści, zmieściłem się w limicie.
No to tak na, na, na spokojnie.
Tak, na spokojnie, no.
Wszystko na spokojnie.
Na, na spokojnie wszystko.
Mhm.
No, dwa razy dziennie trenowałem, więc ta waga, powiem ci, że sama się zrobiła, wiesz.
A to powiedz mi, czy, czy Polonię tam na Walii już, już odwiedziłeś? Łukasz Morgaś, pan Pinkowski i, i, i chłopaki.
E, Wiesz co, widziałem się z Łukaszem, z Tobiaszem, wiesz, a tak, z chłopakami się widziałem ostatnio na treningu i tam.
Mhm.
I jesteśmy w kontakcie cały czas, wiesz.
No, no to, no to świetnie.
Będą na walce, będą na walce tak samo jutro chłopaki.
E, no to zajebiście, to będzie polski doping tam na miejscu.
Będzie, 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 bo mam, mam trochę biletów sprzedanych, więc, yy, więc będzie na pewno parę osób.
Mhm. No to, no to świetnie. E, ja mam nadzieję, że w środę zrobimy jakiś materiał, e, jakiegoś live'a z podsumowaniem twojej, twojego jutrzejszego występu, ale zanim do tej, zanim do tej środy jeszcze dojdzie, to słuchaj, powiedz mi, jak przygotowania przebiegły?
Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze.
Bo, bo...
Przygotowania, przy... powiem Ci, że ja cały czas byłem w treningu po tamtej walce ostatniej, co miałem. E, teraz sobie dojechałem tutaj do Cardiff z powrotem do chłopaków, tak jak wcześniej i ten, i tutaj dwa razy dziennie, e, albo raz dziennie trenuję, więc, więc ja cały czas jestem w treningu, wiesz, dlatego o tej walce tydzień temu się dowiedziałem, wzięliśmy od razu, wiesz.
Mhm. No i, no i pięknie, pięknie. To powiem ci, jak...
Tutaj trener, tutaj trener Pinkowski miał, przepraszam, że ci przerwę, tutaj trener Pinkowski miał, wiesz, e, no wiedział, że trenuję cały czas, więc tydzień temu mi tylko dał informację, takie zielone światło, że jest walka i, i wzięliśmy, wiesz.
Mhm. No, no i świetnie. To bardzo, bardzo mi się to podoba. <clears throat> Powiedz mi, czy, no bo teraz walczysz już naprawdę na gołe pięści, na P P C miało, miało też być na, na gołe łapki, ale nie, nie wyszło. Teraz już naprawdę będzie na, na gołe pięści. Jak, jak się czujesz przed taką walką, kiedy, kiedy wiesz, już teraz krew się będzie lała na pewno?
Wiesz co, jak się czuję, powiem ci normalnie, tak jak Bartek Król ostatnio mówił, u nas, dla, dla nas Polaków to jest normalne, wiesz. To nie jest nic, nic zbyt, e, takiego dziwnego, że na gołe pięści, wiesz.
No tak.
U nas co sobotę chłopaki w Polsce się biją na gołe pięści, gdzieś, wiesz, pod nocnym klubem, co nie?
No. <laughs> No tak, to
Więc to nie jest nic, to nie jest dla nas nic takiego dziwnego, jakieś święto, że na gołe pięści.
mamy, mamy we krwi.
Mamy tutaj sędziego, więc wiesz, nic, nic strasznego.
Sorry, sorry za efekty specjalne.
Może, może to dla, może słuchaj, może to dla Anglików, może to dla Anglików jest coś takiego, wiesz, u nas dla Polaków, jak ja bym powiedział kolegom ode mnie z miasta, że na gołe pięści się bije, no to wiesz, dla nich to jest normalne, co nie?
No, no tak.
U mnie, wiesz, pod, pod szkołą się chłopaki biją, pod, wiesz, pod dyskoteką tak samo, więc to nie jest nic dziwnego dla nas.
Tutaj, tutaj, dla, tutaj dla odmiany jeden na dwu-, jeden na dwudziestu wyskakuje i też ich bije. No, no.
Dokładnie, dokładnie, więc ja tutaj, wiesz, nie robię jakiejś furory tym.
Inne, inne. <laughs> No, no nie. Słuchaj, nie kusiło cię, żeby się do Gromdy zgłosić, jak, jak, e, na gołe pięści chcesz się bić? Bo osiemdziesiąt kilo, no to, no to prawie, słuchaj, limit łapiesz.
Wiesz co, były takie plany tu, wiesz, ja wiem, wiem, były takie ten y, myśli, e, też z Januszem właśnie rozmawialiśmy wcześniej o tym, ale powiem ci, no na razie ten, na razie, że tak powiem, na lotnisku mnie nie lubią, więc nie lecę nigdzie.
Mhm. Rozumiem. No ale wiesz, no tam na lotnisku mogą cię nie lubić. Tutaj, tutaj masz, e, B Y B, tak jak PAtryk Fornalski walczy, czy B K F C, gdzie, gdzie Bartek Król walczy i, i tam jest podział na kategorie wagowe, więc spokojnie nie musiałbyś się wygłupiać i bić gościa sto dwadzieścia kilo, e, po raz kolejny.
Wiem, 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 wiem. No na razie skupiam się na tej walce, co jest jutro i powiem ci, że szczerze nie mogę się doczekać, już jestem naładowany jak autobus do Lichenia normalnie.
Mhm. <laughs> Czy pełna, pełna kontrola, nie? Bilety sprawdzone, jedziemy.
Dokładnie, no. Dokładnie, dokładnie.
Słuchaj, ja nie be-, nie będę ci zabierał czasu, bo wiem, że, że chcesz na spokojnie się skupić przed walką, więc, y, na...
Tak, jeszcze mam o siedem, o, o siedem, sorry, jeszcze ci powiem, bo zapomniałem wcześniej ci powiedzieć, jeszcze mam o siedemnastej, e, teraz o jedenastej było ważenie, a o siedemnastej mamy face to face już, bo teraz przeciwnika nie widziałem, wiesz.
No. Mhm. O! Powiedz mi, czy, czy jest gdzieś adresik na, na twoim, e, na twoim, e, Instagramie czy Facebooku, gdzie ludzie mogą to obejrzeć na żywo?
E, tak, podeślę ci i wstawię na pewno na Instagram później, wiesz?
No i świetnie.
Mam link, linka do pay-per-view właśnie też.
Świetnie. Dobra, słuchaj, ja ci nie zawracam już głowy. Pozdrów jeszcze na szybko swoich fanów, bo oni czekają na twoją walkę i, i kończymy i ja zaraz to wrzucę na, na social media dla ciebie.
Dobrze, dobrze. Wiesz co, pozdrawiam przede wszystkim moich rodziców.
Mhm.
E, e, Daniela Piszcza, to jest mój sponsor, i Pete Harrington, Green Lane.
Mhm. Świetnie. I pozdrawiamy też, pozdrawiamy też trenera Pinkowskiego, żeby, żeby wiedział, że myślimy o nim tyle.
To, to wszystko. Oczywiście, oczywiście, trenera jak najbardziej.
No.
Ja jestem z nim w kontakcie od rana.
<laughs>
Od rana.
Dobrze. Trzymaj się cieplutko i ja już bardzo dziękuję za rozmowę i za chwileczkę to wrzucę na, na social media, tak żeby ludzie widzieli i mogli cię dopingować, żeby każdy tam sobie pay-per-view wykupił, jak nie może pojechać i oglądał, bo na pewno dasz świetną waleczkę.
Trzymaj się, Mirku.
Ja już normalnie tutaj zaciskam kciuki, bo nie mogę się doczekać.
No.
Bo to, to, to wiem, że to było twoje marzenie, żeby, żeby, wiesz, żeby wyjść na, na dużą imprezę z, go-, z gołymi łapkami, więc czekamy.
Ja tak samo.
Wielkie dzięki.
Dobrze, dziękuję bardzo.